Jest ostatni rządek skończony. Nareszcie, po ponad 7,5 godzinach. Cześć wszystkim, z tej strony Kuba Agro, a to jest kolejny odcinek na serii Hof Bergmann. Przeskoczyliśmy i nie było żadnego odcinka na wersji 1.0.0.0, a jest już odcinek na wersji 1.0.0.1. Także dzieje się na Hof Bergmann. Z wersji beta 1 na wersję 1.0.0.0 trzeba było przenosić save, że tak powiem, plikami, bo nie można przechodzić w inny sposób. Znaczy można, no ale jeden taki youtuber widziałem, którego pewnie też oglądacie, bo jest dosyć popularny, jeśli chodzi o Hof Bergmann, przeniósł sobie tak mapę, no i na przykład ta winiarnia mu się troszeczkę zepsuła, a więc nie polecam tak robić. Natomiast z wersji 1.0.0.0 na wersję 1.0.0.1 nie trzeba przenosić save'a, wystarczy podmienić modyfikację w katalogu mods i wszystko nam hula i śmiga. Nawet to przed chwilą przetestowałem. Oczywiście save sobie na wszelki wypadek zapisałem, ale jak na razie z tego, co obiegłem tutaj mapę, to wszystko ładnie nam funkcjonuje. A więc wstawiłem Wam na początku odcinka taką wstawkę małą. Tak, udało mi się skosić, znaczy zebrać wszystkie winogrona. Oczywiście autozapis musiał nam tutaj pokrzyżować szyki, ale zobaczcie. Te paski, które są, to nie wynikają z tego, że tu jest coś niezebrane, tylko po prostu może ewentualnie minimalnie krzywo jest ta winnica czy coś, że on nam tak nie zalicza, że było zebrane, ale generalnie było, więc to się nie przejmujcie. No i ogromne ilości tego są. Jak widzicie, moce przerobowe tej fabryki nie są zbyt duże, więc strasznie dużo niestety musiałem tego wysypać na ziemię. No trochę lipa. Myślałem nad wynajmem przyczep na winogrona, ale no nie ma opcji, żeby... Musiałbym wynająć, no nie wiem, z 10 takich przyczep, bo ta kupka, mimo że nie wydaje się duża, to na niej jest kilkadziesiąt tysięcy litrów, myślę, że około 70. To najmniej, a więc no sporo, sporo. Dobrze, to najpierw omówmy może dla tych, którzy nie wiem, nie wiedzą albo czekali, aż ja to będę robił na odcinku, omówimy sobie produkcję winogron. Czyli w tej części tutaj oczywiście mamy winiarnię, którą trzeba sobie kupić. I przez przejście na wersję 1.0.0.0 otrzymaliśmy drugą też część, dlatego drugą też część zebrałem winogron, no bo otrzymaliśmy ją.
Taki, że tak powiem, spadek po dziadku. Dostaliśmy drugą część nagle, mimo że kupiliśmy tylko jedną. Zastanawiałem się, czy nie dodać sobie jakiegoś kredytu, ale wiecie, ja bym chciał ten kredyt spłacić. Nie sztuką jest wzięcie kredytu, żeby go nigdy nie spłacić, tylko ja bym chciał go naprawdę spłacić. Może kiedyś, jak będziemy mieli dużo pieniędzy, odejmiemy sobie po prostu to około 500 tysięcy. Ja mam to gdzieś mam zapisane na komputerze. Ile to jest dokładnie? Około 500 tysięcy, 500 coś tysięcy kosztowała ta druga część. No, tak więc raczej nie będę sobie dodawał tutaj żadnego więcej kredytu, ani nic w tym stylu, bo po prostu ja bym chciał ten kredyt spłacić. Najwyżej kiedyś, jak już będę miał dużo pieniędzy, sobie odejmę te pieniądze. Dobra. Tak więc tyle tytułem wstępu. No i w tej części mamy fabrykę winogron. Znaczy, fabrykę nie winogron, tylko fabrykę wina. Tak więc tutaj mamy kosz zasypowy pierwszy i tu mamy pierwszy etap produkcji, czyli czyszczenie winogron. A propos też, w wersji 1.0.0.0 zostało usunięte to, że te ikonki już nie dają nam światła, czyli jak do nich podejdziemy w nocy, one tylko tak wyglądają, a nie dają nam światła dookoła, nie rozbłyskują nam się. No i tutaj jest dosyć duża wydajność tej fabryki. I od niej musimy odbierać, musimy tutaj podjeżdżać w to miejsce tutaj, taką jakąś małą przyczepką i odbierać pozostałości po produkcji, czyli te bio-waste, czyli bioodpady, których jest teraz 404 litry i wywozić je tutaj w to miejsce, gdzie mamy kompostownik. Taką na przykład przyczepką możemy to robić, marki Szalek i nią sobie, Salek czy Szalek, nie wiem, to jest chyba czeska firma, tak? Albo i nie czeska? Tak, czeska, dobrze mówię. I tu mamy kompostownik, także trochę już tego jest. W kolejnym etapie produkcji mamy fermentację, czyli tutaj. Te winogrona nam automatycznie są przerzucane w to miejsce za pomocą tego rurociągu tutaj. Te oczyszczone winogrona. I mamy właśnie grapes cleaned, czyli wyczyszczone winogrona. I tutaj niestety jest bardzo mała wydajność, bo jak tam było 240 tysięcy cykli na miesiąc, tak tutaj mamy tylko 24 tysiące cykli na miesiąc. A więc to jest ogromna różnica i dlatego to jest nasze wąskie gardło, które nam tutaj blokuje mocno ta fermentacja. I jak fermentacja się kończy, to tym tutaj przewodem przelatuje nam do tej maszyny. Musimy ją włączyć. To jest taka prasa. Ona nam się cały czas kręci, jak ją włączymy. I ona nam tutaj produkuje z przefermentowanych winogron, produkuje nam sok winogronowy oraz takie pozostałości po prasowaniu winogron. I one nam się zbierają tutaj. I jak podjedziemy do tej ikonki, to możemy je odebrać. Z nich również możemy robić ten kompost, wysypywać je do kompostownika.
Tak więc tak to wygląda i tutaj rurociągiem jest to transportowane do tych zbiorników i z nich możemy odebrać sobie później ten sok, aby albo go od razu zbutelkować i sprzedać, albo możemy też go przefermentować na wino. Żeby go jednak odebrać, musimy wcisnąć tutaj lewym przyciskiem myszy tą pompę i dopiero nam się pojawi ikonka pobierania. Inaczej tego nie pobierzemy w żaden sposób. W ogóle ile tu jest już tego? 5000, czyli jeszcze tego nie odbierzemy. A nie, tutaj jest 19 tysięcy, dobra, czyli można to już odebrać. I jak to odbierzemy, musimy oczywiście podjechać tutaj beczką i to z otwartym deklem, bo inaczej nam się nie za... Oczywiście jeśli korzystamy z tych beczek z LSFM Universal Tank Pack, inną beczką standardową podjeżdżacie po prostu i wciskacie R. Natomiast taką beczką musicie otworzyć na górze dekiel i podjeżdżacie, wycofujecie nią tutaj. Tu mamy fermentację do wina. Mamy sok oraz wino. Wino, jak widzicie, 8000, czyli już można by je wywieźć. Jedną beczkę. I ten proces też trwa dosyć długo, 24 000 cykli na miesiąc. I tutaj, jeśli chcecie je wyładować, również musicie otworzyć dekiel, inaczej wam się nie wyładuje to. Tak więc ten proces trwa. Szkoda, że nie mamy żadnego magazynu na te winogrona jeszcze niewykorzystane, ale napisałem już w tej sprawie na forum LSFM, znaczy na Discordzie LSFM, może ktoś się, że tak powiem, zlituje i da nam jakąś taką opcję w jakiejś kolejnej wersji. Fajnie by było, żeby tego nie trzeba było wysypywać na ziemię. Dobrze, jeszcze może względem wyjaśnienia tych zmian, które nastąpiły. Niektórzy na YouTubie mówią, że na przykład został zmieniony system karmienia. Jest to nieprawda. <laughs> Nie chciałbym tutaj jakoś tutaj coś, wiecie, na kogoś mówić, dlatego po prostu powiem wam, że jest to nieprawda, ponieważ jeśli chodzi o system karmienia, to po prostu zostały zmienione nazwy w systemie karmienia u krów. Została zmieniona nazwa tam na... Była jakaś inna nazwa po prostu na TMR w menu, teraz jest inna, ale jakby same zasady karmienia są takie, jakie były. Dwa razy, bo i w wersji 1.0.0.0 i w wersji 1.0.0.1 został zmieniony ten regał. Jest on teraz poprawiony tak, żeby jakieś położone na niego przedmioty nie spadały. Oraz jest dodany inny dźwięk.
Jak możecie usłyszeć. Tak więc taka zmiana. Próbuję sobie przypomnieć, co tu jeszcze było pozmieniane. Bo ja już to tamte zmiany zapomniałem, a teraz przeszedłem na kolejną wersję, jeszcze jedną i trochę pozapominałem, szczerze wam powiem. Aha, zostały zmienione pudełka na jajka. Już wam pokazuję. Pudełka na jajka wyglądają teraz w taki sposób. Czyli teraz są takie pudełka na jajka. W sumie fajne, tylko, znaczy fajnie wyglądają w kurniku, ale w transporcie może być trochę gorzej. Tak myślę. No bo w transporcie tak wozić te pudełka trochę dziwnie będzie wyglądać, ale spoko. A i do nich wchodzi mniej na pewno też. Do jednej palety wchodzi... Ile? 24 sztuki. A więc tyle wchodzi. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o wersję 1.0.0.1, jest to, że został poprawiony błąd ze snem. Jeśli graliście na patchu 1.5, to na wersji 1.0.0.0 nie dało się spać na Hof Bergmann. Był błąd i jak włączyliście, chcieliście zasnąć, to wam wywalało grę. Już tak nie jest, to było spowodowane tym, że na Hof Bergmann jak śpicie, nie pokazuje wam się niebo u góry, tylko pokazuje wam się to pomieszczenie, ten korytarz. I to jest specjalny skrypt od Iwko i on był niezgodny z patchem 1.5. Tak więc dla wspierających została wydana wersja już przystosowana do patcha 1.5. I to jest właśnie ta wersja 1.0.0.1. Jest ona na LS Farming Mods, ale chyba dla wszystkich nie jest dostępna, na razie tylko dla supporterów. No i na niej trzeba grać już na patchu 1.5. Jeszcze zostało poprawionych bardzo dużo rzeczy. Już teraz dokładnie pamiętam, co tam było. <laughs> Na pewno ta alejka, jeśli chodzi o winogrona, powinna mieć taką szerokość jak u mnie, a nie, czyli taką jak miała dawniej, taką wąską, nie powinna być poszerzona. Jeśli jest poszerzona, to znaczy, że coś macie nie tak przeniesione. Też została zdjęta granica między tym jeziorem, bo tu była, nie wiem czy pamiętacie, w drugim odcinku serii Hof Bergmann pokazywałem wam, że tu jest kolizja. Że nie da się wejść na to jezioro. Teraz się z tego, co mi się wydaje, da, została ta kolizja już zdjęta. Oczywiście zostało poprawionych dużo różnych, zostało kilka optymalizacji wrzuconych i różne błędy takie wizualne, graficzne zostały poprawione. Na przykład przy wejściu na gospodarstwo została poprawiona rynna, która nam blokowała bramę.
W jednym miejscu, przy którymś wjeździe. Tutaj też ten skład na siano i słomę został poprawiony i teraz już nie da się tutaj za pomocą tej maszyny skonwertować trawy na siano, bo taka była możliwość w wersji beta 1, a zostało to poprawione. Te drzwi to już były, to nie ma co o tym tutaj opowiadać. Aha, wiem, dostaliśmy Fendta. Dostaliśmy tego Fendta i postanowiłem go nie sprzedawać. Oczywiście, no wiem, że jestem trochę do przodu przez to, ale postanowiłem, że jest to fajna maszyna i nie będę jej sprzedawał. Także takiego Fendzika dostaliśmy. Ja zastanawiałem się jeszcze zanim rozpocząłem tę serię, jeszcze zanim ta aktualizacja weszła, zastanawiałem się, czy nie chciałbym takiego Fendta sobie po prostu kupić na start i mieć go w startowych maszynach, ale jak widzicie, dodali nam go sami. Zobaczymy, jeszcze może napiszcie w komentarzach, czy go usunąć, czy nie, ale myślę, że pasuje nam, jest taki trochę starszy, no, nawet porządnie starszy. Myślę, że pasowałby nam tutaj na save, więc on myślę, że zostanie już. Został poprawiony jeszcze błąd z beczką tą UTT 7500. Zostało dodane, że teraz obornik zarówno tutaj w chlewni, jak i w oborze będzie wypychany, a więc ta płyta obornikowa pełnić będzie teraz tylko funkcję magazynu, czyli po prostu musimy na nią sami tu przywieźć obornik, on nam się tu nie zespawnuje. W chlewni będzie się on spawnował tak jak w 19, czyli tam. Będzie go trzeba zebrać jakąś albo mini ładowarką, albo taczką. Natomiast tutaj będzie nam się spawnował po prostu w tym korytarzu prawdopodobnie. Oczywiście jeszcze tego nie przetestowałem, ale niedługo kupimy krowy, a więc na pewno to przetestujemy. Jeszcze jedna rzecz. Dlaczego mam tyle pieniędzy? Bo mam 37 tysięcy, jak możecie zauważyć. Sprzedałem Schäfera, czyli tą... Mówiłem na niego wcześniej źle, mówiłem Schiffner, a to jest Schäfer. Się moim zdaniem to czyta, bo jest tam A umlaut. I sprzedałem go, bo był już bardzo źle wyważony, jak to zresztą mówiłem już w poprzednim odcinku chyba serii Hof Bergmann, że on jest naprawdę źle wyważony i po prostu go sprzedałem. Dlatego mamy teraz tyle. I może... Aha, nie tutaj. I może sprzedam... Spłacimy sobie trochę kredytu przy okazji. Czyli spłacimy sobie może jakieś 10 tysięcy. Chociaż i tak te odsetki nie są za duże. Jak na razie. Może jeszcze jedną rzecz wam powiem, bo o tym zapomniałem. Tepniemy się do Fendta.
Jeszcze jedna rzecz, jaka mi się nie udała, to nie udało mi się przenieść godzin, jakie miałem na rowerze naliczone. Wiem, że taki drobiazg, ale nie udało mi się tego przenieść, nie wiem dlaczego. Może spróbuję jeszcze. Także zatankujemy sobie to wino, bo już mamy ponad jedną beczkę. Otworzymy pokrywę. Kurczę, nie chce nam się załadować. Ciekawe dlaczegoż to. O, dobra, jest. Idzie nam to. A więc jeszcze jest jeden punkt produkcji, bo pokazałem wam produkcję wina, ale nie pokazałem wam ostatniej rzeczy. Żeby tak luzem wina z beczki, no nie sprzedacie ocynkowanej, nie? No więc macie jeszcze tutaj punkt tak zwany contract filler. Pokazywałem wam go już kiedyś w odcinkach, więc nawet się teraz nie będę tam tepał chyba za bardzo. Chociaż dobra. Tepniemy się. I pokażę wam, jak to tutaj funkcjonuje. Czyli podjeżdżamy sobie beczką tutaj do tego pana, znaczy tu. Tu sobie podjeżdżamy beczką. Tutaj pewnie też będzie na Manor System może zrobione. Albo i nie, zobaczymy w przyszłości. Wylewamy tutaj albo sok winogronowy, albo wino. Tu mamy menu fabryki. I tutaj nam się będą... Gdzie to jest tutaj? Tu nam się będą spawnowały palety ze zbutelkowanym właśnie winem lub sokiem jabłkowym, znaczy sokiem winogronowym. O, jeszcze się wolno tankuje, ale w sumie fajnie, że tak wolno to działa. Dobra, mamy 100% prawie. Także może pojedziemy to od razu zbutelkować, no bo pomału trzeba na tym zacząć zarabiać. Będę liczył, ile tych beczek z tego wyjdzie i na koniec, jak już tą całą akcję zakończę, z tym, to wam powiem, ile tego wyszło ostatecznie.
Myślę, że przed sianokosami jeszcze nie zacznę hodowli krów, no bo nie za bardzo mam je czym karmić. Chociaż mogłem kupić kilka belek kiszonki, ale w sumie po co? Jak mogę mieć własną, czyli hodowlę krów zaczniemy dopiero w kolejnym miesiącu, czyli w październiku. Natomiast we wrześniu, może jeszcze w dzisiejszym dniu, w ostatnim dniu, w kolejnym odcinku rozpoczniemy sobie hodowlę koni. Sprawdzę, ile konie kosztują, ale w sumie siano mamy, bo mamy jeden stóg siana tam przy gospodarstwie, który jest chyba nasz, przynajmniej tak było w pierwszej wersji mapy. Zaraz to możemy w sumie sprawdzić. Ależ on pięknie ryczy, no kurczę, no super maszyna jest. Dobra, zatrzymamy się tu na chwilę. I zobaczymy, czy ten, znowu kurczę zapis. Zobaczymy, czy ten stóg jest nadal nasz, ponieważ na pierwszej wersji mapy, tej beta 1 jeszcze, mieliśmy taką funkcję, że stuk na belki nam działał, mimo że nie był nasz. A zobaczymy, jak to jest w tej wersji. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Chyba tego nigdy nie pokazywałem na odcinku. Albo może na tym pierwszym z prezentacji mapy to tylko. Tu mamy pastwisko. Ono nie jest nasze. Nie możemy na nie wejść. Jak widzicie, brama nie działa. Geschlossen generalnie. Zamknięte. To jest pastwisko dla kóz i owiec. Ale tu mamy silos, znaczy stug. O właśnie, i możemy do niego wsiąść. Piękna sprawa. Dobra. Tak więc o to mi chodziło. Tu mamy sianko i możemy sobie nim tutaj operować. Bardzo mnie to cieszy. A, jeszcze jedną rzeczą, która została poprawiona w tej wersji mapy, są te stogi. Już nam nie będą znikały żadne kostki, tak jak ja to pokazywałem w jakichś odcinkach, że te kostki z tego małego stogu, małe kostki z małego stogu nam nie znikały. I to była duża bardzo ich ilość. One wpadały albo pod mapę, albo się czasem w mur wbijały. Natomiast teraz jest to już poprawione od wersji 1.0.0.0. Już nam nie będą tutaj ginęły te kostki. Bardzo mnie to cieszy. I tu już można normalnie ten stóg przeładowywać i wszystko nam pięknie chodzi. Tak więc co, ja będę jechał pomału. Gdzie on jest? Tutaj. Ręczny.
I pomalutku się rozpędzamy. <clears throat> Ja będę jechał zbutelkować to wino. No i ostatecznie później powiem Wam, ile mi wyszło tego wina i ile na nim łącznie zarobiłem. Teraz jest najlepszy okres na sprzedaż wina, jak patrzyłem na trendach. Później będzie dużo, dużo gorzej, na przykład w październiku. W sumie teraz jest najlepiej we wrześniu, no więc trzeba się streszczać. Im więcej sprzedamy we wrześniu, tym lepiej. Natomiast później w październiku będzie bardzo słaba cena. I później dopiero w... Tu sobie skręcimy, bo nie wiem czy jest sklep otwarty już. I później dopiero w listopadzie jest lepsza. W październiku nie sprzedawajcie nigdy wina, bo ono ma słabą cenę, nie wiem dlaczego, ale tak jest to zrobione. Pojedziemy sobie chyba naokoło. Bo w sumie czemu nie? Ale już was chyba tym nie będę zanudzał, albo może. Dobra, dojedziemy sobie chociaż do tego punktu, żebyście widzieli, jak to wygląda ten wyładunek, że to wszystko nam tam ładnie działa. I oprócz tego, że wyładujecie, pamiętajcie, żeby włączyć tą produkcję, bo ona chyba nam się sama nie wystartuje. Trzeba ją włączyć. A jeszcze jedna rzecz, cały czas mi chodziło po głowie, a chyba o tym ostatecznie nie powiedziałem na odcinku. Dzisiaj właśnie w tym momencie, kiedy to nagrywam ten film, dosłownie kilkanaście minut temu, wyszła od tego studia, które się wcześniej nazywało Dachau Agrar, a teraz... O matko, ale mi tu tnie. Łe. Nie wiem czemu. W sumie. Dziwne trochę. Może to nowa wersja? Pff, dziwne. Dobra. Generalnie, gdzie mamy tego kontrakt fillera? Tutaj? On jest? Tu się wjeżdża? Tak, tu się wjeżdża. Wyszła modyfikacja od tego studia, które było kiedyś Dachau Agrar. Teraz to się nazywa Modschmeide Oberbayern. Wyszła świetna modyfikacja, którą na pewno będę robił jej prezentację. I jest to obciążnik. Wiem, że się możecie śmiać, że kurczę, robię prezentację obciążnika, już naprawdę nie mam co robić, musi mi się nieźle nudzić. Ale serio powiem wam, że jest to bardzo dobra modyfikacja i na pewno będzie jej prezentacja na kanale w najbliższych dniach, może jakoś koło weekendu.
Bo teraz mam dużo filmów ponagrywanych i one po prostu muszą pomału być wrzucane, więc nie wiem, w jakiej to kolejności wyjdzie. Ale pewnie ten odcinek będzie wcześniej, bo ten odcinek nagrywam w środę, a ten obciążnik, no pewnie koło weekendu gdzieś wrzucę. Dobra, tak więc tu jest pusto. Teraz podchodzimy do tego pana. Serwus, serwus, dzień dobry. I mamy zapełnione 7,5 tysiąca litrów. Jak widzicie, to jest prawie full, tak więc tutaj za dużo nie nalejecie, tutaj też nie jest jakaś zawrotna ta ilość cykli. No i tu jest cykli 576 i pojemność też nie jest zawrotna, a więc uruchamiamy. Aha. Jeszcze czy ja dobrze wybrałem? Tak. Wine bottling crates, a tu jest juice bottling pallets, ok. Czyli wino będzie w kartonach, a sok na paletach. No dobra. Zobaczymy, jak te palety, jak te kartony będą wyglądać, czy tam te pojemniki. Ja idę dalej pracować do winiarni. I w kolejnym odcinku może już zamienimy obciążnik dla tego Fendta oraz może zaczniemy hodowlę koni. Dzięki za oglądanie. Cześć.